W tej chwili spotykamy się na noworocznym spotkaniu w Kwiatach Kawy. Podsumowujemy rok 2023, który był dla nas
Bardzo udany, w którym rozwinęliśmy flotę, w którym wymieniliśmy część floty na nowszą.
Ten rok ogólnie obfitował w bardzo wiele bardzo dużych wyzwań logistycznych, wszelkie imprezy, eventy,
Mistrzostwa Świata na żużlu, jak walkę Usyka o Mistrzostwo Świata z Danielem Dubois.
które musieliśmy obsłużyć, zarówno klientów VIP, jak i innych klientów biznesowych, których musieliśmy przewieźć w bardzo różne zakątki kraju i za granicę.
Udało nam się zaistnieć bardziej na lotnisku.
Swoją kompetencją dajemy gwarancję. Gwarancję transportu, bezpieczeństwa. Klient, wsiadając do nas, dojedzie na wskazany adres bez żadnych problemów, bez żadnych kłopotów.
Taxi S-Class to wyższa klasa przewozów. Bardzo zależy nam na tym, żeby nasi klienci czuli się bezpiecznie i komfortowo w naszych samochodach.
Na wstępie chciałem podziękować bardzo całej załodze za ofiarność i pracę za 2023 rok, za wysoki poziom pracy, za zaufanie do firmy, co skutkuje też zaufaniem klientów do firmy. Czego bym życzył na przyszły rok? Jeszcze większej współpracy, jeszcze większego zaangażowania.
Nasz level z roku na rok jest coraz wyższy. Z 5, 10, 20 aut, 25 zeszłego roku zrobiło się 60 aut. W 2024 wiemy, że już na początku roku zwiększymy się, to już jest podpisane, o 15 samochodów.
Z wielką nadzieją patrzymy w nowy 2024 rok. Na pewno Was zaskoczymy jeszcze wieloma naszymi pomysłami.
Także chciałem Państwu podziękować za 2023 rok, naszym klientom, naszym kierowcom, naszym dyspozytorkom. Chciałbym życzyć Państwu szczęśliwego nowego roku 2024.